Po pierwsze, chciałem pogratulować naszym gościom z Anglii tego, że, że ten ich kraj zdecydował się na wyjście z Unii Europejskiej. Bardzo się z tego cieszę, bo być może była to ostatnia możliwość ucieczki przed, przed końcem, który czeka według mnie nieuchronnie takie kraje jak Francja czy Niemcy. Ja tam oglądam to, widziałem i w mojej ocenie śmierć tych krajów to jest sprawa kilku lat, w, w górach, w porywach kilkunastu. Z różnych powodów, oczywiście w większości dla Państwa znanych to, co się ostatnio dzieje. Ale też między innymi z powodów istniejącej Unii Europejskiej, bo ona jest jakby główną przyczyną. Muszę przyznać, że jeżeli chodzi o Polskę i nasze tutaj wolności, to to, co w tej za chwileczkę powiem, podam kilka przykładów i pewną analizę moją, subiektywną i z myśli, co można by z tym zrobić. Ona dotyczy jak gdyby pewnych ostatnich działań. Siłą rzeczy, no trudno się cofać na konkretne dawniejsze ustawy albo inne rzeczy, bo raczej ostatnie rzeczy się przywołuje. Więc tu mam nadzieję, że jeżeli coś negatywnego powiem o ostatnich działaniach w Polsce, to obecni tutaj posłowie się na pewno nie obrażą, dlatego że oni byli przeciwni tym działaniom. Więc mamy jednolity front w tej sprawie. Ale ponieważ jest to forum wolność, wolnościowe, więc właśnie chciałbym się zastanowić, na jakim etapie jest wolność w Polsce, nie tylko w Polsce, w Europie. Otóż tu było mówione o tym, że wspomniane było, że no warto się porównać do innych krajów. Otóż tak, na tle obecnego Zachodu Polska wydaje się być wolna dużo bardziej. Zarówno gospodarczo, jak i, jak i w sferze obywatelskiej. Ale patrząc się na nasze swobody wolnościowe, gospodarcze, obywatelskie na przestrzeni ostatnich dwudziestu paru lat, to ja konstatuję, że one malały z roku na rok, każdego roku. Do tej pory maleją. W porównaniu z Zachodem, owszem, tam w tej chwili socjalizm jest przepotężny. I prawdą jest, że tutaj jak wspominał przedmówca, jakby nawiązuje do tego, że swego czasu Polska była przedmurzem chrześcijaństwa ze wschodu. Tak prawdopodobnie będzie musiała być przedmurzem chrześcijaństwa z zachodu teraz. To jest chyba nieuchronne, czy temu podołamy, nie wiem, ale być może gdzie indziej trzeba szukać sojuszników w tej sprawie. Ponadto, jeżeli muszę przyznać, będę teraz mówił o pewnych negatywach dotyczących wolności gospodarczej i obywatelskiej, to O tym później nie wspomnę, ale prawdą jest, że taka rzecz jak to, co zagroziło Europie i Polsce, czyli napływ tych dzikich hord z Zachodu, e, którzy nie tylko zgubili paszporty, ale też zgubili swoje żony i dzieci, które podobno tam giną na wojnie, a tu przybyli, prawda, jako młodzi ludzie. To dość haniebne i to by wystarczyło dla mnie, żeby nie tylko ich nie przyjąć, ale wręcz z karabinami na granicy ustawić wojska przeciwko nim. To proszę Państwa, to, co się wydarza w Europie w tej chwili, rzeczywiście jest przerażające, i, ale nie o tym chciałem mówić, ale w każdym bądź razie nawiązuję do tego, co poprzednio było. I dlatego gra, gratuluję Wielkiej Brytanii planowanego wyjścia z Unii Europejskiej i dlatego gratuluję obecnemu rządowi polskiemu, mimo że nie jestem jego zwolennikiem i uważam, że to jest niesłychanie socjalistyczny rząd, gratuluję pewnej postawy związanej z tym największym, jakie może być zagrożeniem. Otóż będę być może mówił o różach, a tamto to są lasy, które płoną. Otóż wracając do wolności w Polsce. Proszę Państwa, ja sobie i, i kontynuacji tego, jak było dziesięć lat, piętnaście, sześć lat, jak myśmy myśleli, do czego się przyzwyczajamy, przyzwyczajamy powoli. Otóż gdy, nie wiem, czy Państwo pamiętacie, <clears throat> gdy sześć lat temu rząd próbował zwiększyć inwigilację w internecie, to przez kraj przetoczyła się fala protestów, akta. Ja sam uczestniczyłem w tym na rynku głównym, tam dwadzieścia pięć tysięcy osób było, yy, tam te maski były ubierane, prawda, animus jakiś tego typu i tym podobne. A dzisiaj od niedawna, od roku powiedzmy z kawałkiem, mamy ustawę antyterrorystyczną. Pięknie brzmi. I teraz od tej pory bez żadnej kontroli i bez zgody sądu można każdego podsłuchiwać, przeglądać jego prywatne maile, zamykać strony internetowe, przeglądać konta, historię chorób, prywatne życie. Można każdego zamknąć, każdego z nas, bez oskarżenia go o cokolwiek. Na długi okres czasu, na dwa tygodnie. Potem wypuścić na dwa tygodnie zamknąć. Nie za komuny na dwa dni wypuścić i zamknąć na dwa dni. Nie, na dwa tygodnie. I to co ciekawsze, nie to, że bez zgody sądu, nie ma w tej chwili obowiązku powiedzenia, za co siedzisz. Nie masz dostępu do, do adwokata i nie musisz dostać informacji, za co siedzisz. Nawet nie możesz się tłumaczyć, będziesz siedział i koniec. W tej chwili dzisiejszy stan prawny jest taki, że to władza tylko wystarczy, że uzna, że masz siedzieć i będziesz siedział, nie musisz być yy, informowany za co.
Jaka jest podstawa dla władzy, taka idea w, w tej ustawie? Niby dlaczego tak mogłaby z ludźmi postępować? Ja to zacytuję, bo możecie sobie Państwo przeczytać. Eee, otóż tą podstawą jest, jeżeli władza uzna, że była wśród tego człowieka albo tych ludzi chęć zmuszenia jakiegokolwiek organu władzy publicznej do podjęcia lub zaniechania określonej czynności. Koniec cytatu. Oznacza, że każdy protest obywatela, zbieranie podpisów sto tysięcy obojętnie, albo partii, daje podstawę do osadzenia w więzieniu. W dzisiejszym, w takim świecie jesteśmy. Wyobrażacie sobie taką sytuację nawet za komuny? Nie. To jest dla mnie nieprawdopodobne. Gdzie, to, gdzie dzisiaj są protestujący, tak jak było sześć lat temu? Gdzie się podziało działo poczucie wolności, godności? Podzieliliśmy się na zwolenników Rzepi-, Rzeplińskiego, PiSu, Platformy Obywatelskiej, a ta wolność nas już nie interesuje i to, że możemy, możemy być podsłuchiwani, oglądani, aresztowani. Zapomnieliśmy o pryncypiach, o własnej wolności, godności. I to skapcanieliśmy tak wszyscy? My wszyscy? Otóż, proszę Państwa, nie do końca. Po prostu myśmy tego nie zauważyli. Nikt tego nie widzi. Tych zmian, które nastąpiły, które dzisiaj powoli się zaczynają, ale za chwilę są prawem. Za dwa, trzy lata będą nas trzymały w garści. Myśmy tego nie zauważyli. Gdy powstała taka, no, nawiązująca do najgorszych tradycji Sowietów, ustawa o gruntach rolnych, zakazująca kupna ziemi większości obywatelom Polski. Ja nie widziałem protestów. Ona również uniemożliwia tym, co mają tę ziemię, sprzedaż komuś innemu. No też nawet zabierajmy ich własność, prawda? Ale też daje absolutną władzę władzy. To władza może uznać, kto komu może sprzedać, na przykład swoim może sprzedać, a innym nie. I to wszystko jest w porządku. I jakoś nie widziałem protestów Polaków, że ona dzieli Polaków i tworzy taką dożywotnią grupę uprzywilejowaną, która dostaje więcej praw niż inni obywatele. Nie widziałem protestów. To czy tam notabene bez żadnej zgody niczyje mogą, mogą ziemię skupywać gminy wyznaniowe, ale to jest jakby tak na, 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 na boku. Nie? Proszę Państwa, takich przykładów inwigilacji i powrotu do komunizmu są dziesiątki. Nie tylko teraz, to trwało przez cały ten okres czasu. Są protesty? Nie. Więc zastanawiałem się, dlaczego nie ma teraz protestów, a jeszcze kilka lat temu było, a dwadzieścia lat temu za takie coś to by ludzie na ulicach oszaleli, że jaki komunizm wrócił. A dzisiaj milczenie, nikt się nie odzywa.
Wolność częściowo odzyskaną w osiemdziesiątym dziewiątym roku tracimy co roku, po kawałku. I gospodarczą, i osobistą wolność. Czemu posłowie to, to uchwalają? To znaczy, tak szczerze, ja się zastanawiałem się, no bo rzeczywiście to, to jest zadziwiające. No więc otóż zauważyłem, że w Polsce od osiemdziesiątego dziewiątego roku każdy, ale to każdy rządzący przed swoim zwycięstwem głosił, że dotychczasowy rząd miał za dużo władzy, a naród był zbyt uciskany. I każdy, ale to każdy rząd, do dzisiejszego dnia włącznie, po swoim zwycięstwie uznawał, że ma za mało władzy. I zmieniał prawo tak, by rząd miał więcej władzy, a obywatele mniej wolności. No dobrze, ale powtarzam, większość posłów zgadza się na takie zmiany. No nie tylko rząd przecież jest w Sejmie, prawda? To Sejm uchwala, prawda? No jaka jest przyczyna? Większość posłów jest zła? Chcą żyć w inwigilowanym świecie, w, w komunistycznej gospodarce, w zbiurokratyzowanym świecie, w niepojętych przepisach? Nie. Ludzie, posłowie, radni gmin i tak dalej, chcą pokazać, że się znają, że umieją, chcą sobie porządzić. No więc zgłaszają nowe i nowe przepisy prawne, by pozostawić po sobie ślad, bo zauważą to media, bo będą statystyki dobre do, do, dla wyborców. Nikt nie zna nawet promila przepisów, nawet przepisów, w których on działa, w firmie czy jako poseł w jakiejś komisji. Nawet jednej tysięcznej nie zna. W tym milionie praw nie zauważają, że obok ktoś, żądny władzy albo pieniędzy, albo głupi po prostu, wprowadza ustawę odbierającą wolność, własność rodziny. Widziałem to w małej skali, jak byłem w Krakowie radnym. Widzę to to samo teraz w Unii Europejskiej. Tam jest dokładnie to samo. Ponieważ tam europosłowie dostają na dwa dni przed sesją albo na jeden dzień setki ustaw, siedemset poprawek o dwunastej w nocy, a głosowanie jest za kilka godzin. Nikt tego nie czyta, nie ma możliwości nawet czytać. Oni mają przygotowane przez swoich szefów i głosują tak, jak oni im powiedzą, więc mają to gdzieś za przeproszenie, bo i tak nie potrafią tego przeczytać. No jedynie dla statystyk, oni tam zgłaszają jakieś wyjaśnienia albo coś takiego. Zresztą szczerze mówiąc, nikt tego też nie słucha. Zresztą to są te same słowa, tylko poprzestawiane co jakiś czas, także to, to bez, bez, bez znaczenia, zmienia się kolejność liter i, i tak dalej. Drugą przyczyną głosowania posłów za... Znaczy po prostu nie wiedzą, co mają głosować, po prostu i koniec, no nie znają prawa. A drugą przyczyną to oczywiście ordynacja wyborcza. Jak mija połowa kadencji, no to żaden poseł nie będzie podskakiwał, bo musi szukać szefostwa partii, Bo chce mieć re, reelekcję, prawda? Ordynacja wyborcza jakby drugą jest częścią tego, dlaczego posłowie głosują. Nie ze złej woli, nie, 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 nie tego, po prostu nie znają prawa, nie, nie mają zielonego pojęcia, bo i tak ustaw nie rozumieją. No dobrze, ale czemu Polacy nie protestują przeciwko złym ustawom, tak jak do tej pory postępowali? To samo, bo to prawo jest tak obszerne, że ludzie nie chcą go znać. Szczegóły poznają dopiero wtedy, jak stracą swoją własność, wolność yy, i prywatność. Dlatego twierdzę, że mniej szkodliwy dla Polski jest ten, kto nic nie robi, nie zgłosi żadnej ustawy, nie zagłosuje ani razu, niż ten, kto przygotuje i przeprowadzi sto dobrych ustaw. Naprawdę. A to dlatego, że lepsze jest kiepskie prawo, ale znane, ja nie mówię o jakimś tragicznym prawie, no kiepskie prawo, ale znane, niż wspaniałe prawo obszerne, którego nie zna nikt poza cwaniakami, bandytami i służbami specjalnymi. To jest przyczyna naszych kłopotów. Co możemy zrobić w tej, w tej opresji? Ja tak szukam i oceniam, nie? Otóż przed wyborami, proszę mi wierzyć, bez względu na to, co będzie tu inni mówili albo sami będziemy mówili, nie zmienimy prawa wyborczego, bo nie mamy władzy, nie mamy wojska, żeby kogoś rozstrzelać i tak dalej. Musimy, żeby to coś móc zrobić, musimy sami wejść tym trybem wyborczym najpierw do Sejmu. I na pewno nie zmienimy. Jedyne, co jest, to jeżeli wspólnie wejdziemy do Sejmu w wystarczająco dużej gromadzie, ażeby być no przynajmniej takim no e, języczkiem uwagi. To jest nasza jedna szansa. No pewnie, że gdybyśmy weszli i byli mniej większość, to było co innego. Tylko uwaga, czasem może języczek uwagi jest lepszy niż gdy jest większość, bo wszystkie poprzednie rządy, gdy wchodziły, miały większość. I wszystkie, niektóre mówiły to samo, co my, ale zamieniły się yy, no, w coś strasznego. Więc i jak wejdziemy, to trzeba sprzedać przyszłe ewentualne miejsca w rządzie i stołki za prawo stanowienia prawa, za inicjatywę ustawodawczą i przeorać to prawo, dziewięćdziesiąt dziewięć procent wyrzucić. Już okej, okej. jeden procent zmienić, wymienić, bo zmienić się nie da. To jest nasza jedna szansa i liczę na to, że jak tu jesteśmy, wszyscy mamy podobne wolnościowe poglądy, tak wszyscy zdajemy sobie chyba sprawę, że nie ma innego sposobu w tej chwili, w najbliższych wyborach, jak pójść wspólnie. I głównie z tego tytułu tu przyjechałem, żeby, żeby o tym powiedzieć, żeby sobie, wam uświadomić, że jeżeli nie pójdziemy wspólnie, nawet mimo różnic, to guzik zyskamy i żadnej wolności więcej nie będzie. I nie wierzmy w to, że coś będzie lepiej kiedykolwiek w przyszłości w Polsce. To jest nasza jedyna szansa teraz, tak jak tu jesteśmy, pójść wspólnie.